Siemanko, ja jestem Kamszym i witam was w kolejnym odcinku z serii, gdzie testuję różne zarobki w Nostale, a w dzisiejszym odcinku zobaczcie, jak mi poszło testowanie zarobku dropienia itemów na glacy. Poświęciłem 3 godziny, żeby podrobić m.in. kostki, mleko, potki ataku czy ziarna mocy i sprawdzić po prostu, czy opłaca to się robić. I z tego, co mi wyszło, to ten zarobek jest raczej dla osób, które się wiecznie nudzą, nie mają zbyt wysokiego levela, ale spokojnie dadzą radę ubić mobki na Enkidach czy Bazylach. No dobra, ale jeszcze zanim zaczniemy odcinek, to chciałbym wam powiedzieć, że na końcu będziecie mieć wyniki konkursu na żółwiokopter. No dobra, to zaczynamy odcinek. Pierwsze 15 minut na glacy i wynik stoka, parę biżuterii, trochę kostek i potków atak. Kolejne 20 minut i już dobiłem do 300k. Już trochę więcej itemów podropiło, dropiłem tym razem na Enkidach. Już jest trochę więcej kostek i powiem wam, że chyba jest spoko zarobek, jak nic się nie dzieje. A gdzie dokładnie dropię, to tak. Pierwsze 30 minut podropiłem na tych początkowych mapach, na Kangpenach. Potem przeniosłem się na CP na glacy i na Bazylę. I powiem wam, że chyba najbardziej opłaca się chodzić bić na Kangpenach i zbierać przy okazji kwiatki. No i robi to CP, bo tam gdzie macie Bazyle często biegają anioły czy demony, zależy od frakcji i po prostu was zabijają.
Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. Ooh, I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. Coming home. I'm coming home to you. I'm coming home to you.
A tutaj już macie po godzinie czasu i ponad 140 kostek, bardzo dużo potków już mam, ziaren mocy, prawie 600. Udało mi się też pozbierać kwiatki a do 30, chociaż jest teraz bardzo, bardzo dużo ludzi. I 1 3KK z samego dropu, więc opłaca się.
And my heart's recalling the way I could never resist.
It's been so hard, you know I wanted to stay, caught us
I tak jak widzicie, itemy już mam prawie jeden cały ekwipunek na jednej postaci, na drugiej postaci. Też już wykładam sobie itemy z dropa, te właśnie jakieś mieczyki na 60 levele, jakieś te kusze takie niepotrzebne. No i dropa też mi jedna osłonka na U5, na 51 level i ma kryta i żywiołu, zwiększony SLK, więc chyba pójdzie do jakichś 200k. No dobra, a ja lecę dalej dropić, tym razem w CP cały czas.
Home to you. Ooh, I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. These skies have a different light, why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. Ooh, I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home.
No dobra, więc jestem już po 3 godzinach dropienia na glacy i aktualnie stan prezentuje się tak. Nie będę już więcej dropił i jest tak: 236 kostek, 213 mleka, 73 wody, oczywiście wodę od razu sprzedajemy, 247 receptur, 136 tęczowych perł, 806 ziaren mocy, 61 kwiatków lody, potki many 104, 304 dużych eliksirów odnowy, 92 eliksiry życia, 81 eliksirów punktów specjalisty, 101 punktów atak, 95 obrony, 97 energii, cały tutaj jeden ekwipunek rzeczy i osłonek. Do tego są jeszcze dwie postacie, gdzie jedna cała pełna postać rzeczy z dropa i osłonek i plus pół kolejnej. 2 kk, a tylko dlatego, że odjąłem od tego Kasę, którą wydawałem na kurczaki, na poty na manę, bo strasznie szybko się mi kończyły w CP, jak robiłem na zwiadzie. I też zabrałem stąd 500k, które tutaj doliczę, żeby na szybko kupić Ancka, jak wszedłem expić nubka. Więc jak na razie po 3 godzinach mamy gotowy zarobek w postaci 2KK, a teraz to wszystkie te rzeczy posprzedaję po prostu u NPC-ta. Zostawię tylko te oblechy, żeby wystawić na Nos Bazar i całą resztę wystawię na Nos Bazar i widzimy się za chwilę.
I won't get you, but I'm coming home. We'll stay out till morning and head out exploring. Make up for months that we've missed. 'Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I could never resist. It's been so hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was
No dobra, więc mam już wszystko w jednym miejscu. Mam tutaj te wszystkie rzeczy, tak jak wam mówiłem. Wyszło jeszcze 200k za itemki z dwóch kont i to wszystko, co zostało, to po prostu powystawiam na Nos Bazar po jakieś pewnie 10-20k. I zaraz widzimy się, jak przełożę wszystko na woja, bo tam mam medal. I wszystko wam podsumuję, ile co kosztuje.
A few moments later.
Wszystko już mam wystawione i ogólnie wyszło tak. Za kostki lodu 66 kk, za mleko 72k, potki życia 257, mocy 300k, ziarna, potki many 320k, tęczowe perły 650k, te potki do specjalisty 80k, za potki odnowy 970k, poty energii, ataku obrony łącznie dało mi to 1 kk, No i EQ. Za EQ wyszło 600 kk, osłonka jedna za 200 kk, tfu, 200k i 600k EQ, a kwiatki za 1,3 kk. Łącznie dało mi to 15 z dropem, gdzie było 2,5 kk, dało mi 15,5 kk zarobku. Więc jak na 3 godziny po prostu bicia takich łatwych mobków, które schodziły na jednego hita, jest to bardzo dobry zarobek.
No dobra, więc losujemy zwycięzcę konkursu. Zostawiliście aż 102 łapki w górę i ponad, zaraz mi się załaduje, 103 komentarze, czyli powinno być 100 uczestników. Zaraz sobie sprawdzimy, wklejamy sobie linka i mamy 94 osoby, które biorą udział i tylko jedna wygrywa. Tak więc losujemy, kto wygrywa żółwiokopter. I zwycięzcą żółwiokoptera jest najprawdopodobniej Damage. Oczywiście 20 ma prędkości. Sprawdzimy jeszcze tylko, czy subskrybuje na szybkości. Tak jest, subskrybuje, czyli gratulacje, Damage, wygrywasz żółwiokopter. Napisz do mnie w grze na wojownika lub na Hortexa, a ja dam Ci nagrodę.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak jak mówiłem, zarobek jak najbardziej jest opłacalny dla osób takich, które mają low level, nie wiedzą, co robić, nudzą się, to można iść sobie podrobić przez chwilę na glacy. Więc zostawcie łapkę w górę, komentarz, czy wykorzystaliście też ten zarobek i oczywiście subskrybujcie kanał. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!